Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Podaj wyraz ogólny przykładowego nieskończonego rosnącego ciągu A N o tej własności, że ciąg B N to wartość bezwzględna z A N i jest on malejący. Czyli ciąg A N rośnie, a B N K maleje. I przykładem może być minus jeden przez n, n plusiki. Dlaczego? No bo jak zrobimy A jeden, wychodzi minus jeden. Jak zrobimy A dwa, wychodzi minus jedna druga. Potem A trzy minus jedna trzecia. Czyli ten ciąg jest rosnący, ponieważ nasza wartość jest coraz mniej, że tak powiem, na minusie. A jak my tu zrobimy A N z tego wartość bezwzględną, no to będziemy mieć ciąg malejący. Dobra, no to fajnie by to było teraz udowodnić, że A N plus jeden minus A N to, no to tutaj wrzucamy n plus jeden minus minus jeden przez n. Czyli mamy minus n plus jeden plus jeden przez n. No my tu musimy zrobić wspólny mianownik, czyli tu razy to, to razy to. No to będzie minus, damy sobie to już do góry, minus jeden razy n, no to to jest n, a potem jeden razy to, no to to jest plus n plus jeden, no i na dole albo taki szyk, no albo odwrotny, wiadomka. Ważne jest to, że u góry mamy jeden, na dole mamy n kwadrat plus n, czyli jak my wiemy, że n-ki należą do zbioru liczb naturalnych dodatnich, z tego nam nigdy nie wyjdzie liczba ujemna. Tym samym udowodniliśmy, że ciąg jest rosnący. Jeszcze zapiszemy, że A N plus jeden jest większe od A N-ki. I git. To teraz z B N-ką ta sama sytuacja, że B N to A N K, czyli minus jeden przez n. No i tutaj Zapis. B N K to wartość bezwzględna z minus tego. Czyli jest tu wartość ujemna, będziemy zmieniać znak na przeciwny. jeden przez n. Ok, no to B n plus jeden minus B n. No to tutaj podobnie będzie jeden n plus jeden minus jeden przez n. I teraz znowu na krzyż. To tutaj leci, a to leci tu. Czyli tu będziemy mieć zmianę znaków. Napiszę to na razie w nawiasie, żeby każdy z Was zrozumiał co i jak. I teraz n minus n minus jeden. No dół jest ten sam, więc z dołu nigdy nam nie wyjdzie wartość ujemna. Natomiast w liczniku zostaje nam minus jeden, więc to zawsze będzie wartość ujemna. Dlatego jest to ciąg malejący i mamy tutaj udowodnienie. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba i no i już.